Witam Państwa.
Pani Heleno, dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiały o tym, w jaki sposób wygląda Pani praca. Czyli tak od początku. Dzwoni do Pani człowiek. Człowiek zazwyczaj z problemami swoimi lub swoich bliskich. No i jak to dalej przebiega? Proszę nam opowiedzieć.
No, pytam tego człowieka przede wszystkim, czy właśnie, jak z ilu osób składa się rodzina mieszkająca razem, bo jest to dla mnie bardzo ważne. No i ten człowiek podaje mi dane, powiedzmy, tych swoich bliskich i ja ich sprawdzam. Sprawdzam wszystko, sprawdzam czakry, sprawdzam energetykę. Po kolei każdego jednego człowieka. Sprawdzam nawet ciała subtelne, bo nasze choroby, które powiedzmy jakaś choroba jest w organizmie, w ciele fizycznym, ale ona najpierw pokazuje się w ciałach subtelnych. Zanim się ukaże w naszym ciele fizycznym, jest w ciele subtelnym. I jeśli ja sprawdzam ciała subtelne każdej z tych osób, tych ciał subtelnych jest więcej, to nie jest jedno ciało. Sprawdzam po kolei każde ciało i widzę, aha, tu są powiedzmy negatywne programy, które są również w ciałach subtelnych, są złe energie. To wszystko najpierw jest w ciałach subtelnych, zanim pokaże się, zanim my to czujemy. No i tak sprawdzam każdą osobę. Mam napisane, spisuję od tego człowieka dane tych osób w rodzinie, każdego jednego, data urodzenia, miejsce zamieszkania obecnie, z tym, że wystarczy mi powiedzmy miejscowość, czy nawet chociażby takie miasto jak Warszawa. Nie potrzebuję dokładniejszych danych i już mam możliwość wejścia w tą energię, skupiam się, wchodzę w tą energię, no i widzę po kolei co, gdzie jest. Sprawdzam, jak powiedziałam, czakry, te ciała subtelne i energetykę człowieka, czyli ogólnie pytam najpierw, czy ten człowiek ma 100% energii. Jeśli nie ma 100%, no to szukam co, gdzie jest jego energia, co stało się z energią tego człowieka. Albo widzę byt jakiś, albo widzę inne, że inne osoby lub inne, no zazwyczaj osoby lub byty kradną tą energię temu człowiekowi. No i wtedy patrzę, co to za byty, co to za osoby i powolutku, później już po sprawdzeniu, bo zawsze najpierw diagnozuję danego człowieka. Diagnozuję po kolei, skanuję każdą jedną czakrę. Takich centr energetycznych każdy człowiek, każda żywa istota ma 7, więc po prostu je skanuję. Co jest chore w danej czakrze, czy to są powiedzmy U kobiety w pierwszej czakrze, powiedzmy, narządy kobiece, czy tam są nerki, czy i tak dalej, po kolei wszystko skanuję i już wiem, jak wygląda ten człowiek, jak wygląda jego kręgosłup, czy ma bardzo wielkie bóle, jakie energie ma w tym kręgosłupie, co mu zabiera tę energię. No i w ten sposób, jeśli już mam człowieka sprawdzonego, sprawdzam następnego z rodziny, następnego i mam już sprawdzoną całą rodzinę, ale również sprawdzam ich mieszkanie, bo to jest bardzo ważne. Rodzina mieszka w jakimś mieszkaniu i to mieszkanie może być bardzo mocno zabrudzone energetycznie. Mogą tam być duchy, mogą tam być inne istoty, które oczywiście przychodzą do nas w jakimś celu. Najczęściej zabierać naszą energię albo powodować choroby, bo te energie wchodzą w najprzeróżniejsze miejsca naszego ciała, powodują niesamowity ból w tym miejscu. No wystarczy je usunąć i ból odchodzi. Nie potrzeba stosować tabletek przeciwbólowych.
Rozumiem. To teraz proszę nam powiedzieć, być może ma Pani w głowie jakiś taki ciekawy przykład, którym mogłaby się Pani z nami podzielić z ostatniego czasu.
No powiem Państwu, że mam przykłady dzieci przede wszystkim. To znaczy dzwoni do mnie, powiedzmy, babcia dziecka. Dziecko ma 4 latka i jest jakby nienormalne, zachowuje się bardzo dziwnie. No oczywiście sprawdzam całą rodzinę, oczyszczam całą rodzinę, ale to dziecko jest jakieś szczególne. No widzę coś, jakiś byt w tym dziecku, byt, który nie tyle, że mu zabiera energię, on w nim żyje, bo każdy z nas jest istotą w swoim ciele i ta istota ma duszę. No a to dziecko, zaglądam sobie w niego i on nie ma jednej istoty, on ma jeszcze jedną istotę. I jest to istota zwierzęcia. No i sprawdzam, wyszukuję, co to za zwierzę może być. Okazuje się bardzo dziwne, szop pracz. No w szoku, sama jestem w szoku, no ale mówię to tej babci, bo to babcia dzwoniła w tajemnicy oczywiście przed całą rodziną do mnie, ale oczyszczała całą rodzinę. Rodzina nic nie wiedziała, kontaktowała się tylko babcia ze mną. No i ja jej to mówię, bo ona wcześniej mi opowiadała oczywiście, jak to dziecko się zachowuje, że w dzień śpi, w nocy całe noce buszuje, zwala wszystko i w ogóle. No dziecko miało jeszcze inny problem również, ale skupiłam się na tym szopie. No i ta babcia bardzo zdziwiona, ale nie mówiąc dziadkowi ani słowa, poszukała w internecie film o szopach. No i zaprosiła tego dziadka i mówi, chodź pooglądamy ten film o zwierzątkach. I dziadek, nie wiedząc nic o tym, co ja zobaczyłam w ich wnuku, ogląda film i mówi, tak, zobacz, to jest nasz wnuczek. Mówi, patrz, nasz wnuczek tak się zachowuje jak Te szopy. No więc najlepszy przykład, że jednak te byty zwierzęce wchodzą w nas, nie tylko w dzieci, ale mam w tej chwili drugi przykład następnego dziecka, co było totalnym szokiem. Zadzwonił do mnie mężczyzna, no młody, mający dzieci, powiedzmy takie małe. No ale zadzwonił w sprawie swojej mamy, bo coś tam z mamą się złego działo. No i ja sprawdzając mamę, no oczywiście mieszkają razem, więc muszę sprawdzić całą rodzinę. No i on mi tak podaje te dane wszystkich, mówi nie, wszyscy są zdrowi, wszystko w porządku. No ale ja tak po kolei ich sprawdziłam, autentycznie byli zdrowi i w porządku, ale zatrzymałam się na ich małym synku. Nie pamiętam 5- czy 6-letnim, może 4-letnim, trudno mi dziś spamiętać. I mówię, zaglądam do tego dziecka i mówię, nie, ten pana synek nie podoba mi się, coś ma jakiś byt. Nie, on jest zdrowy, śmieje się, bawi, jest po prostu zdrowy. Ja mówię, nie, ma byt według mnie. No i jakiś zwierzęcy byt już zobaczyłam. Mówię temu ojcu. On oczywiście, i już powiedziałam nawet jaki, to był byt jelenia. I powiedziałam to ojcu, ojciec mnie wyśmiał, no i na tym skończyła się nasza nie tyle współpraca, bo on do mnie jeszcze zadzwonił w sprawie mamy, bo tą mamę oczyszczałam. No i dzwoni do mnie za kilka dni właśnie powiedzieć, jak mama się czuje i mówi, pani Heleno, wie pani co, zastanowiłem się nad tym, co mi pani powiedziała o moim synku. I okazuje się, że chyba pani miała rację, bo myśmy z żoną bardzo byli zdziwieni, bo nasz synek wali z główki równo każdego, kto popadnie nawet w ścianę. I jesteśmy z żoną przerażeni, on nas bodzie. Dosłownie. I przerażeni jesteśmy, boimy się o jego główkę. I jeszcze do tego wszystkiego chodzi bardzo dziwnie na paluszkach. I być może, że to jest właśnie z tego powodu. Także przypadki są bardzo różne, mogłabym ich mówić tysiące, ale na dziś może wystarczy. Dziękuję Państwu.
Najważniejsze, Pani Heleno, że pomaga Pani innym, a w jaki sposób to jest Pani słodka tajemnica.
No, raczej nie trzymam tego w tajemnicy, właśnie opowiadam wszystkim, każdy wie wszystko, jak jest rozpracowywany, że tak powiem, i co zobaczyłam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.